Cześć kochani, dzisiaj kolejny filmik zakupowy. Będzie to łączony pewnie filmik z kilku sklepów. Na pierwszy ogień idzie Twoja tekturka. Tu zamówiłam kilka takich szkolnych tekturek, bo robię sobie album dla, dla wychowawczyni mojej Jagody z zerówki. Pewnie album z, też zobaczycie, nie wiem, czy wcześniej, czy, czy później niż ten filmik. Zobaczymy, jak, jak uda mi się wrzucić. I tutaj dostałam do zamówienia gratis taki napis dziękujemy naszej pani i, na, i taki napis, który też zamówiłam. Nauczy, dobry nauczyciel widzi więcej niż twarze dzieci, stara się zobaczyć ich duszę. Taki podwójny napis. To jest ręcznie, ręcznie malowane, to się chyba nazywa, tak mi się wydaje, ta kolekcja. Ja już go w tamtym roku wykorzystywałam też na takim pudełku dla nauczycieli i w tym roku też podobnie będę, będę robiła. I jeszcze z tej samej kolekcji mam takie napisy: najlepszy nauczyciel i dzieci rodzą się ze skrzydłami, nauczyciele pomagają im je rozwinąć. Fajne takie cytaty na jakieś właśnie większe prace, większe prace takie na, na koniec roku czy na Dzień Nauczyciela. I fajnie było to zapakowane i bardzo miły gest. Dziękujemy za zamówienie. Uwielbiam takie karteczki dołączone do, do zamówień. Tak naprawdę te gratisy, wiadomo, cieszą gratisy, ale takie karteczki ręcznie zapisane, no to są super. Tu mam takie kredki. Zamówiłam cztery, cztery zestawy, bo tamtych to były po, po dwie kredki duże, nie wiem, kredki lub ołówki, nie wiem, jak tam się nazywało. I oczywiście mm, źle kliknęłam, bo miał, miałam zamówić małe, małe, bo zależało mi na małych. Ale oczywiście ja jestem gapa, bo na szybko zamawiałam. No i kliknęłam sobie e, duże. Później sprawdzałam zamówienie, no rzeczywiście duże kliknęłam. E, małe były po trzy pakowane, więc i zamówiłam cztery zestawy i chciałam właśnie te małe, nie wiem jak wykorzystam duże. Zobaczymy, czy uda mi się jakoś wpasować w ten album, albo może wykorzystam na, na takich mniejszych pracach, no zobaczymy. No, jakoś będę musiała to wykorzystać.
Trudno się mówi. Tu jeszcze zamówiłam to już z myślą o, o wrześniu, bo moja Jagoda idzie do pierwszej klasy, więc będzie plan lekcji. No i tu wszystkie dni tygodnia. Mam nadzieję, że uda mi się coś zrobić. No i takie małe dodatki do ozdobienia albumu. Tu mamy sówki. To są podobno sówki małe. Nie wiem, jak wyglądają duże. Myślałam, że będą trochę mniejsze. Ja oczywiście nie, nie do końca zawsze czytam mm, opisy i wymiary, ale wydawało, wydawało mi się na zdjęciu, że będą mniejsze. No dobra, ale jakoś tam je wykorzystam. No i tu mamy tak cyrkle, tu takie książki, nożyczki. To są takie zestawy, gdzie jest spakowane po dwie sztuki. I tu mamy kątomierze, jabłuszka, to są dwa zestawy. To są po dwie, po dwa pakowane plecaki. Tu mamy takie paletki, pędzle, nutki. Tu mam też dwa zestawy takich działań matematycznych, dwa plus dwa równa się cztery. Co ja tu jeszcze zamówiłam? Napis dziękujemy, bo jeszcze mam z tamtego roku chyba napisy właśnie dziękujemy albo dziękuję, bo też zamawiałam z Twojej tekturki. I tutaj po angielsku. I mam jeszcze takie, takie jakby wypalane, wiecie, wymalowane z tymi wszystkimi cieniami. To nie wiem, do czego wykorzystam, na pewno nie do, do tego albumu, ale <laughs> kupiłam, bo tutaj te dziewczynki, to było więcej tych dziewczynek te, takich, ale to były dziewczynki, tam kolekcja tam czytające dzieci chyba, czy coś takiego. I to się nazywało czytająca Renatka. Więc to są Renatki, więc jak zobaczyłam, że dziewczynki wypalone mają na imię Renatka, więc musiałam sobie zamówić. Taka moja <laughs> mała fanaberia. Dobra, pewnie zaraz dokleję tutaj do tej części kolejną część zakupową, więc zapraszam Was na kolejną część. I mam kolejną część zakupów, kolejne tekturki. Tamte, które Wam pokazywałam, miały być wykorzystane w albumie i niestety <laughs> nie zdążyłam już ich wykorzystać, będą na następny rok. A tu chcę Wam pokazać tekturki z Miszmasz Papierowy. To są tekturki, które sobie zamówiłam W ramach w sumie wygranej za jedno z wyzwań. Tam jest, tam była pewna kwota do, do wydania, oczywiście wydałam trochę więcej, więc tą różnicę dopłaciłam, ale tekturki miszmaszowe są naprawdę piękne, dlatego mm, no, skusiłam się, żeby, żeby kupić sobie więcej. No i co ja tu wzięłam? Tu mam tekturkę w dniu ślubu, taka bardzo delikatna. Nie wiem, czy będę wyciągała. Tutaj pod spodem mamy takie kwiatuchy, taką łączkę i tu też takie pojedyncze kwiatki, bo te tekturki niektóre są zbiorczo popakowane, ale to spoko, bo, bo mniej folii. Nie będę już wyciągała, one są naprawdę takie delikatne. E, tu listeczki, te listeczki już kiedyś miałam i wykorzystywałam. Super wyglądają. Nawet gdzieś mam już w jakiejś pracy, którą, której jeszcze Wam nie pokazałam, bo tutaj chyba było więcej tych e, listeczków. Nie wiem, czy ja dwóch, dwóch kompletów nie, nie zamówiłam. Już teraz nie pamiętam. Bo chyba są trzy, a tutaj mam więcej w opakowaniu, bo na pewno, na pewno wykorzystałam właśnie ostatnio na kartce, ale to kartkę zobaczycie w osobnym filmiku. Tu mamy, tu mamy, yy, dziękuję. Yy, tu były też w zestawie chyba trzy napisy, jeden też już jest wykorzystany. I słonecznego dnia. Tu są listeczki. Listeczki uwielbiam, już mam tego typu listeczki, znaczy jeszcze mam i domówiłam sobie kolejne. One są bardzo delikatne i, i super prezentują się w kompozycjach. Są super takim uzupełniaczem. Można je pomalować, można zostawić takie, mm, takie tekturkowe. Tu mamy pamiątkę Chrztu Świętego i takie buciki. Nie wiem, czy w zestawie były dwie, dwie pary, czy ja zamawiałam dwa razy. Ciężko mi jest teraz powiedzieć, bo to już dawno, dawno było, ale są przeurocze te buciki. Takie słodziaszne, może tak powiem. I tu mamy tak, tu jest miłość i tu pod spodem mamy takie tekturki serca. Je już widzieliście na, w tym albumie takim ślubnym, ale, ja, ale to są moje kolejne tekturki, e, takie serducha, bo już kiedyś wykorzystywałam na jakiejś kartce. Je też e, uwielbiam. Tu mamy też serce, też jedno wykorzystałam e, w albumie ślubnym.
Później napis Księga Gości. Może kiedyś jakąś zrobię. Tu mamy kolejne listeczki, takie delikatne i tutaj takie ażurkowe. Te ażurkowe już kiedyś, kiedyś miałam, e, wygrałam gdzieś w jakimś rozdaniu e, i też fajnie sprawdzają się w kompozycjach. Tu mamy, co my mamy? Pod spodem mamy serducha, takie też chyba, nie, jednak tych chyba nie wykorzystywałam w albumie, albo wykorzystałam, już teraz nie pamiętam. W każdym bądź razie też fajnie będą wyglądały w pracach ślubnych. I napis album z takimi listkami w zestawie są dwa takie napisy, jeden mniejszy, drugi większy. Ten mniejszy też już wykorzystałam. I już chyba na moim kanale był film z, z takim pudełkiem mięciutkim i na tym pudełku właśnie wykorzystałam napis album, tylko w mniejszej wersji. Tu mam kolejne napisy, album taki podwójny i taki, taki prosty. I do tego taki fajny wianuszek. Myślę, że i do taki uniwersalny i nawet do świątecznych prac by się nadał. Tu mamy takie listki z bzem. One były chyba robione z tego, co pamiętam, pod kolekcję Scrapandme. Tą taką z bzami fioletową, ale teraz spring, coś tam. Coś tam, coś tam. Jeszcze nie wykorzystywałam, ale myślę, że, że wykorzystam. I tutaj taka rameczka, ja już ją miałam. Już widzieliście kiedyś kartkę, chyba widzieliście, chyba Wam pokazywałam kartkę z wykorzystaniem właśnie tej tekturki. Tu część z tych rzeczy są, jest specjalnie dla Miszmasz Papierowy robione na pewno przez Gosię Jonaszek-Dul, jak dobrze, jak mam nadzieję, że nie pomyliłam nazwiska, przez, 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 przez na pewno Bella Ori, to pod takim nickiem funkcjonuje na, na Facebooku. A teraz nie przypomnę sobie, jak, jak, jak sprawdzę, to Wam napiszę, jak się nazywa. I kto tam jeszcze? Ktoś tam jeszcze yy, chyba yy, ktoś jeszcze projektuje dla Miszmasz Papierowy, ale teraz nie pamiętam. Ja teraz też nie pamiętam, które, yy, które były czyje tekturki, ale naprawdę tekturki są przeurocze. Takie bardzo delikatne i super sprawdzają się w kompozycjach. Zapraszam na kolejną część moich zakupów.
Kolejne zakupy, jakie zrobiłam, to były zakupy mm, u Scrapboysów. To jest sklep Scrap Hobby, jak, jak dobrze pamiętam. I zakupy zrobiłam specjalnie dla tych nożyczek, żeby sprawdzić, czy są takie fajne. Hmm. Opakowanie gdzieś już posiałam, bo je wyciągnęłam i chciałam od razu sprawdzić, czy, czy fajnie tną. No tną fajnie, chociaż te... No właśnie. Może na razie nie będę mówiła, co na ten temat, co na temat nożyczek sądzę. Czy wolę moje. Już gdzieś umazałam. Czymś się obkleiły. Te, których używam już od jakiegoś czasu. Czy nożyczki chłopaków. Może zrobię osobny film. Chciałabym chyba jeszcze kupić nożyczki z Tima Holtza, żeby zrobić sobie porównanie wszystkich tych nożyczek i, i wyrazić swoją opinię na ten temat. Oczywiście nożyczki to jest każdego indywidualna sprawa i każdy musi to dopasować do swojej ręki, ale tak się zastanawiam, czy zrobić taki film porównujący te takie najbardziej polecane nożyczki na rynku. Czy macie ochotę na taki film? Jeśli tak, to dajcie, dajcie znać w komentarzu. Dobra, i oprócz nożyczek wzięłam sobie tak, kilka papierów. Trochę poszeleszczę. Tu mam chyba gratisy, czyli dwa takie, trzy takie arkusze z elementami do wycinania. To jest ta nowa chyba, znaczy pewnie nie najnowsza kolekcja Violetta. A tutaj mamy Bird Romance i archiwalia. A tutaj domówiłam sobie, to jest arkusz, arkusz, właśnie nie wiem, czy ja to zamawiałam, czy dostałam, sama już nie wiem, do kolekcji Romantic Soul, ja ją mam, więc wiecie, elementów do wycinania nigdy dość. I domówiłam sobie arkusza dosyć starej kolekcji, to jest First Love. Ja z niej kiedyś robiłam i album taki duży, ślubny, i pudełko. I trochę jeszcze mi tej kolekcji zostało, trochę elementów do wycinania, ale te arkusze najbardziej mi, że tak powiem, szły, więc domówiłam sobie, może coś jeszcze kiedyś powstanie.
Więc takie skromne zakupy u chłopaków. Ostatnio też wykorzystałam rabat na papier Scrapandme. Tam co jakiś czas jest live i, i, i jest podawany kod rabatowy i można sobie ze zniżką kupić chyba nawet wszystko, co jest w sklepie. Ja uzupełniłam trochę papiery właśnie Scrapandme. E, tu mam dwa, dwa arkusze tej niebieskiej kolekcji. Ja ją mam, więc tylko tak uzupełniłam w to, w to, czego mi brakuje. E, tutaj elementy do wycinania z Nice Moment. Ostatnio robiłam sobie w ogóle przegląd tego, co mam. I tak czas najwyższy pouzupełniać gdzieś tam, bo wiecie, mam, mam kilka arkuszy z kolekcji, brakuje mi elementów do wycinania, albo są elementy, a, a już nie mam arkuszy i to tak i to później mm, ciężko wykorzystać. Mm, tu mam elementy do wycinania e, do tej kolekcji świątecznej, to ona jest dosyć stara. Tam były takie elementy i te poinsencje takie białe i czerwone. Czerwonych niestety nie było, a szkoda, bo bym chętnie kupiła. Tu mamy kolekcję chyba z poprzedniego roku. Ja ją jeszcze też mam, ale, ale te arkusze wykorzystałam, więc dokupiłam sobie. Pewnie jakieś kartki powstaną. Z tej kolekcji słonecznikowej wzięłam sobie tylko kilka arkuszy. Taki, taki, tak, żeby zrobić może jakąś kartkę albo jakieś pudełko. Zobaczymy. I elementy do wycinania. I tu wzięłam sobie arkusz z tej kolekcji Celebration Rug dwa. I on był w fajnej cenie, bo tu ma taką, powiedzmy, skazę, czyli jest, są, jest niebieski kwiatek. Więc tego, wiecie, to spokojnie można obciąć, tego nie będzie widać, bo to jest dosłownie dwa do trzech milimetrów. A, a arkusz, nie wiem, dwa złote kosztował. Po drugiej stronie jest cały pełnowartościowy, że tak powiem. I zamówiłam sobie jeszcze tą najnowszą kolekcję, tą Summer Meadow, w dwa takie bloczki.
Dwa bloczki i do tego, mm, tak, tam były elementy do wycinania, takie tematyczne, jakieś zegary, książki, tu saksofon. Wiecie, to są arkusze takie jednostronne. Na, na jakieś prace tematyczne można wykorzystać. No i mamy elementy do wycinania, takie cudne łączki. Tu mamy takie polne kwiatki, tu takie. Tego wzięłam dwa razy. Ten, znaczy ten arkusz dwa razy wzięłam. Bo elementów do wycinania nigdy dość. Do tego były takie karty. I kolekcję. Może obejrzymy sobie tą kolekcję, bo ja też w sumie nie widziałam jej. Aj. Trochę poszeleszczę. Trochę poszeleszczę. I tu mamy tak, taka bardzo energetyczna ta kolekcja. Z tej strony mamy jakieś takie serwetki, ramki, motylki, biedroneczki, urocze. Tu mamy takie kompozycje z maczków, stokrotek. To są chabry? Nie, nie wiem co to jest. Te żółte to już w ogóle nie wiem co to za kwiaty. I z tyłu mamy taką, takie akwarelowe tło z jakimiś tam napisami, trochę listeczków. Tu mamy takie kompozycje na takim beżowo-zielonym tle, też jakieś oczywiście napisy, przetarcia i takie tam. A tu mamy taką łączkę. A tu arkusz taki typowo łączkowy. I z tyłu taka czerwień. Też fajnie może wyglądać jako podbicie. Ślicznie. Ciekawy arkusz. Kolejne kompozycje. Tutaj jakaś yy, stara książka. I znowu te, te listeczki przewijające się przez całą kolekcję. A tu mamy śliczną łączkę. Takie kompozycje mniejsze. Lubię takie arkusze. Ten też bardzo ładny arkusz. Nawet koniczynka. I czerwone takie akwarelowe tło. I jaka ładna zieleń.
Mm, oprócz tych zakupów ostatnio też zrobiłam sobie, znowu poszeleszczę, już drugi raz zamawiałam takie koszulki. Koszulki widziałam, to są koszulki na płyty C D. Ja pomysł na przechowywanie papierów w takich koszulkach widziałam u kogoś na kanale. Postaram się podlinkować gdzieś na dole ten, ten filmik. To był ten pokaz, dziewczyna pokazywała scrap, scrap kącik i tam właśnie pokazywała, ona miała też takie koszulki, tylko chyba od męża, bo mąż pewnie kolekcjonuje płyty. A takie koszulki można kupić sobie na Allegro. Jak chcecie, to mogę Wam gdzieś linka wrzucić w komentarzu. Ja je kupiłam na Allegro, on najgrubsze wzięłam, jakie, jakie były u tego sprzedawcy i one są o wymiarach chyba trzydzieści, już poczekajcie, zaraz sprawdzę, trzydzieści jeden i pół one chyba miały, bo były też większe trzydzieści dwa i pół, tak, te mają trzydzieści jeden i pół centymetra na trzydzieści jeden i pół centymetra i naprawdę sporo pomieszczą. Nie tylko jedną kolekcję plus dodatki, tylko spokojnie dwie, trzy kolekcje w jednym miejscu możecie mieć. Ja sobie właśnie tak zrobiłam taki porządek w papierach, bo, bo miałam czasami takie, wiecie, tutaj jedną zaczętą kolekcję, drugą nie, gdzieś tam i poza tym w tych koszulkach takich oryginalnych, no to one czasami, wiecie, raz włożyłam, wyciągnęłam i się zaraz porwała, więc to różnie bywa, a te są naprawdę mocne, takie sztywne i spokojnie mieszczą się, jeżeli macie papiery w kalaksie, to spokojnie się mieszczą do kalaksa i, i super się przechowuje. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się tak posprzątać w moim pokoju, poukładać to wszystko w szufladach, że będę mogła pokazać Wam, jak wygląda mój kącik do skrapowania. Piszcie, jeżeli jesteście ciekawi, jak ten, jak ten mój kąt wygląda. Wtedy może będę miała większą motywację do tego, żeby tu ogarnąć.
Bo na razie przed, jest po prostu, jak tylko tworzę, to jest po prostu Saigon, nie? Posprzątam ładnie, a później, później robi się nie wiadomo skąd bałagan. Ale pewnie Wy też tak macie. Dobra, nie wiem, chyba, mm, chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o zakupy, bo na pewno gdzieś tam jeszcze jakieś robiłam zakupy w Actionie, ale to bardziej e, dla mojej córki. E, kupiłam jej tam bloki te mm, akwarelowe, co prawda ja też używam. E, kupiłam takie kolorowanki mm, już gotowe na papierze akwarelowym, e, flamastry akwarelowe. Mm, coś pewnie jeszcze kupiłam, ale nie pamiętam. Ale to już pewnie widzieliście nic, nic nowego i ciekawego. Nie, na pewno nie pokażę, co już by, byście nie widzieli, bo ja rzadko zaglądam do, do Actiona, bo mam w sumie nie aż tak daleko, ale nie po drodze. Gdzieś tam w Warszawie nie, nie zawsze jeździmy do tej galerii, gdzie, gdzie mamy, gdzie jest blisko Action, więc chyba że jadę do teściów, to tam mam w miejscowości obok Action, to tam sobie zawsze zajrzę, no ale jeżeli chodzi o nowości, to chyba nie ma aż tak dużo, więc, więc no, kupuję takie podstawowe rzeczy jak właśnie papier do, do akwareli, czy jakieś pierdółki dla mojej córki. Dobra, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy. Te koszuleczki polecam. Jak jeszcze będę coś miała, to pewnie dogram do tego filmu. A jak nie, to dzięki wielkie za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu.